Park Kościuszki w Radomiu, dawny park miejski, a jeszcze wcześniej nowy ogród w Radomiu. Tutaj rdestowiec ostrokończysty, czyli rdestowiec japoński, wyrósł wśród cisów, więc no, jego wprowadzenie tu nie było zamierzone. Gatunek bardzo inwazyjny, więc tego trzeba by było go jak najszybciej usunąć tutaj, żeby no, nie stanowił kolejnego przyczółku, mimo że to środek miasta, przyczółka, a z którego będzie się wydawał stawał na zewnątrz. No właściwie wchodzi w tej chwili już w doliny naszych wszystkich strumieni na terenie Radomia, więc należałoby go jednak tutaj, tam gdzie jest to możliwe, a szczególnie w, na terenach miejskich, zupełnie ograniczać. No chyba że gdzieś jest jakieś zamierzone wprowadzenie, aczkolwiek no jestem przeciwnikiem już w tej chwili uprawy tego gatunku, nawet w ogródkach przydomowych. Aczkolwiek, tak jak już mówiłem w poprzednich materiałach, mam nieco do niego sentyment, dlatego że no, pamiętam go z dzieciństwa, jak rósł tutaj za, tuż za moim oknem, no ale wtedy nie był w naszym ogrodzie, ale wtedy nie był jeszcze problemem, przynajmniej ja nie byłem świadomy, jakie problemy może stanowić. A wokół nas słychać młode kawki. No, jesteśmy w środku terenu zielonego, tutaj wszystkie kawki przylatują z, po wylocie z, ze wszystkich przewodów wentylacyjnych, z dziupli też na terenie tego ogrodu, bo tutaj już w dziuplach naturalnych się gnieżdżą. Ogrodu, nowego ogrodu, czyli Parku Kościuszki, obecnego Parku Kościuszki. No i w tej chwili no, e, przede wszystkim to one tutaj przeważają, słychać je. Przed chwilą też na samym początku odzywał się zaganiacz, no ale przestał. To też są jedne z późniejszych gatunków, które jeszcze w tej chwili można jeszcze słyszeć. No kończą się śpiewy ptaków. Powoli będzie, będzie ich coraz mniej. Jeszcze przez długi czas pewnie będzie można słuchać przez najbliższe dwa tygodnie, trzy tygodnie kapturkę, które śpiewają niezmordowanie. No i ostatnie gatunki, które powtarzają, natomiast już nie jest to tak różnorodny śpiew i tak bogaty jak miesiąc temu.